Witajcie towarzysze, z tej strony ja, wasz kochany marszałek Daniel, a to jest kolejny odcinek z Megakampanii. Jak dobrze pamiętacie, w poprzednim odcineczku podbiliśmy sobie tutaj te tereny indonezyjskie, co prawda malutko ich podbiliśmy, ale zawsze coś tam podbiliśmy. A co będziemy robić w dzisiejszym odcinku? W dzisiejszym odcinku oczywiście spróbuję znowu rekonstruować Chiny. Jak widzicie, dostaliśmy tutaj e, jakby takie casus belli imperializm. Ja je dostałem w sumie tak przez chwilę, bo e, no tak na chwilkę sobie puściłem grę i później mi się ukazało, że już mam to casus belli, więc no cieszę się ogólnie, że udało się je dostać, więc dzięki temu, towarzysze, myślę, że uda nam się zrekonstruować już tak szybciej Chiny, nie czekając na całe casus belli. No bo ponieważ będziemy już, patrzcie, już te casus belli będziemy mieli na każde państewko, no dzięki czemu będziemy już mogli je po prostu podbić. Dobrze, teraz może po prostu sobie weźmiemy, mm, przeniesiemy tą armię, którą mamy. Na razie niech tutaj się wszystko koruje, jak sami widzicie również. E, mamy, dzięki temu, że podbiliśmy te wyspy, mamy już różne fajne przyprawy, takie jak na przykład e, przyprawy, ogólnie różne przyprawy i herbatę. A ogólnie tego przecież nie ma tak e, na naszych ziemiach, więc nasze cesarstwo, można tak powiedzieć, może teraz w sumie importować e, po prostu takie różne cuda. Dzięki czemu obywatele, na pewno wyższa warstwa społeczna będzie już miała możliwość zakupu tego w naszym królestwie, w naszym cesarstwie. Dobrze, weźmy sobie może tutaj już, nawróćmy do końca to i wypowiedzmy może, słuchajcie, wojnę w tylko. Muszę jedną jednostkę wezmę, to na przykład armijkę do pomocy sobie tutaj, żeby się już nie męczyć ogólnie z tym wszystkim. Eee, co tutaj jest? Casus belli zniewaga. Może wezmę po prostu tutaj to pierwszą opcję. Da, niech te armie szybko biegną. No, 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 dawajcie, dawajcie. Wezmę może szybki marsz włączę, żeby już po prostu, wiecie, nie czekać zbyt długo na to wszystko. No bo jednak zależy nam na czasie. Myślę, że sami rozumiecie. No już niedługo i będziemy mogli podbić Xi. No myślę, że jeszcze troszkę nam zostanie po prostu. O, korzyści z druku. Jeszcze piękniej. Weźmiemy, włączymy szybki marsz i już możemy się atakować W. Nie mają żadnych sojuszników, więc będzie tym łatwiej. Werbujemy sobie dwóch dowódców, żeby ich użyć. Dokładnie i napieramy na nich jak najlepiej. O, już widzę, że tutaj fort na poziomie szóstym jest, więc już będzie troszkę ciężej jednak. No dobrze, no to właśnie, napieramy, napieramy. Czym prędzej. Ostrzeliwujemy oczywiście do dwudziestu procent, żeby jak najszybciej ten forcik padł. Mhm. Możemy w sumie też właśnie te stateczki też przecież, żeby będą mogły nam pomagać w dużym stopniu. Tylko teraz no oczywiście musimy poczekać, aż będziemy mogli skąd oblegać ten fort. Niestety mamy też jakieś ryzyko buntów, co nas troszkę nie pociesza.
Mhm, no, widzę, że kolejny kasus belli imperializm. No niestety, znaczy no na szczęście w sumie. No i teraz napieramy na kolejne terytoria. O super, kolejny taki sam forcik. Nie jestem straszliwie szczęśliwy, że muszę właśnie ten forcik oblegać. No a teraz już myślę, że nie mają punktu ucieczki żadnego. Dokładnie o tu zniszczę tą jedną armijkę. Myślę, że już to już mogę zacząć przekazywać Mingowi. Pod władanie Mingu. Już widzę, że tu kolejne tereny z jedwabiem są, które na pewno dają dużo zasobów. A właśnie, zobaczmy, ile taki jedwab może dawać pieniążków. Niech tutaj się odleguje. Taki jedwab, no... W sumie nie wiem, czy dużo, czy mało. Gdyby nie to, że w sumie oddalibyśmy to naszemu tutaj wasalowi Mingowi, to ja myślę, że bym sobie tutaj zniszczył te tereny, ale z racji tego, że no oddajemy te tereny, no to sami rozumiecie. Dobra, mamy teraz taki evencik tutaj. Mhm. I co możemy tutaj... Lojalność może weźmiemy sobie, w sumie na tym nam najbardziej aktualnie zależy. Aha, siatkę szpiegowską naszą wykryto. Właśnie, wykryto naszą siatkę szpiegowską, możemy sobie tutaj sobie wziąć. Już casus belli dorobić, jak już robiliśmy. No i pędzić, pędzić z tym wszystkim, jak tylko się da. No okej. No kurczę, jakiś ten słabszy ten forcik jest, niż mi się wydawało. Możemy wziąć kolejną technologię, więc weźmiemy sobie. Pięknie. Pięknie, pięknie, pięknie. Teraz może dołączymy tą armię tutaj. To sobie ostrzelamy ten forcik. Zaczniemy przekazywać to Mingowi. Kurczę, no kurczę, no. Niedobrze. Weźmiemy sobie tutaj. O, tak. Co się stało? Czemu przegrywaliśmy? O, cholera! Zobaczcie, co się stało. Ja tego nie zauważyłem kompletnie. A, w takim razie trzeba będzie się długo, dużo bardziej śpieszyć, niż myślałem. Gdzie mam to tutaj moją armię jakąś? Tutaj jest moja najbliższa armia, z tego co widzę. Kurczę, tak sobie swobodnie chodzę, a ja nie wiedziałem, że oni mi tutaj tak oblegają wszystko. Kurczę, kurczę, no normalnie nie spodziewałem się. No, oddajemy te prowincje oczywiście. No i ostatnie tutaj bierzemy sobie, oblegamy ich własności.
Dobrze, myślę, że już możemy chyba zacząć im zabierać prowincję. Mhm. Myślę, że tutaj dotąd by się przydało im zabrać. trzydzieści osiem, dobra. Myślę, że zaraz możemy tutaj coś porobić w tym kierunku. Aha, znowu mamy nadmiar punkcików. Może tutaj coś wydamy. Hmm, tutaj mam odblokowane idee już, jak tam kilka zrobiłem. Więc może by coś tutaj wziąć. O, widzę, że tutaj też od Ferakoni dostaje mocno Bułgaria. No no niestety ten Rejstr stan strasznie mnie tutaj blokuje w tym kierunku, żeby coś zaatakować. Weźmiemy sobie tutaj to, żeby już nie marnować sobie ogólnie czasu na szukanie prowincji. Może weźmiemy właśnie, właśnie naszą kolejną armijkę i wtedy o, będziemy mogli sobie ostrzelać ten forcik. Gdzie jest nasza armia, która tu była? A, tu jest. W ogóle, która ona ma level? dwudziesty drugi, a mamy dwudziesty trzeci. Dobra, to możemy iść szybciej. Weźmiemy sobie generała jakiegoś. Mhm, no, fajny generał. Szybki marsz, włączmy przy okazji. Oho, może zdążymy? No idź, idź szybciej, moja armijko. Oni chyba też idą na szybkim marszu, coś tak czuję. Dobra, i zaraz trzeba będzie chyba odbić Pekin, coś czuję, tak? Dobra, weźmiemy sobie, wyłączymy szybki marsz, póki co, bo on nie będzie aż tak chyba potrzebny, mi się wydaje. I odbijamy Pekin. Hmm, czy teraz mamy sto procent? Mamy sto procent, więc weźmy sobie dyscyplinę na plus i weźmy sobie znowu plus pięć. O, czy zniszczymy? Chyba zniszczymy idealnie. Więc to tym lepiej. O, czy podbiliśmy? Podbiliśmy sobie te tereny aktualnie, widzę. Więc oddajemy tutaj Mingowi, oddajemy Mingowi i już chyba pisujemy sobie. O, przepięknie. Oczywiście pieniążki bierzemy, jak tylko, jak najwięcej się tylko da. Wszystko mingowe, wszystko mingowe. Dosyłamy żądania. No i pięknie oddaliśmy, zabraliśmy tutaj teren. No już Ming robi się coraz ładniejszy, można powiedzieć. No, idziemy, idziemy. Kurczę, w ogóle widzę, że Mamelucy też tak troszkę mocno idą w ekspansję, jeżeli chodzi o Chiny. Z jednej strony my i takie inne Chiny, ale nadal z tą samą kulturą, a z drugiej strony Mamelucy, czyli muzułmanie tutaj cisną.
No powiem wam, że to jest troszkę niepokojące. No developmentu niby mam więcej w ogóle, ale Mamelucy i tak byli potęgą i to tak dużą potęgą nawet, więc myślę, że sami rozumiecie, o co mi nawet chodzi. <clears throat> Mm, oblegamy, myślę, że możemy... A, jest głód, wielki głód jest. No niestety chyba musimy tutaj dać pieniądze, bo to nic innego nam nie pozostaje niż oddać po prostu pieniążki w tym tutaj terenie. No będziemy Ming plus pięćdziesiąt pięć, zawsze coś. Yy, przeniesiemy sobie teraz te jednostki. Niech tu przechodzą. Myślę, że Mingowi co byśmy tu oddali? No ja chyba wszystko będziemy oddawać. Już osiem w ogóle tysięcy golda, przepiękne. Hmm. Tutaj sobie weźmiemy też, będziemy oblegać i jak dojdziemy do Hami, to już będzie dobrze. Na razie szybko to idzie. Na razie przynajmniej. Tylko tu przydałoby się, żeby chociaż Ming troszkę coś oblegał, niby mogę tu wziąć tą opcję, ale... No może wezmę tą opcję po prostu. Agresywny. Mhm. Ja widzę, że już skończyliśmy oblegać w ogóle szybciutko e, te prowincje, co tu są. Idziemy tam na sam koniec. No widzę, że już jak wzięliśmy agresywne, to już dużo lepiej to wygląda. Dużo, dużo lepiej. Może tutaj nasz Roman dostanie plus jeden? Nie. To było już u nas? Tak, to nie, to było u nich, widzę. No i teraz wszystko oddajemy Mingowi, oczywiście. O, Mingowi, Mingowi, oddajemy, oddajemy. No na razie będzie to brzydko wyglądało, ale to na spokojnie. Mam nadzieję, że uda nam się ten taki malutki skrawek jakoś tam skorować jakby tę ziemię. Udałoby się w sumie. No, weźmiemy już white tego pisika, zaczniemy robić. A no i widzę z tego, z tego co widzę właśnie, to tak średnio z tym. Mhm, no to jest Raid Rage Tanem, to tak trochę średnio będzie w, z podbijaniem tego wszystkiego. No nic, będziemy musieli najwyżej zadowolić się tym, co będziemy mieli. Na pewno uwolnimy wasalów, wasali, wasalów. Mongolii nie możemy uwolnić, czemu? Aha, teraz z tamtych ziem są z Mamelukami na pewno zerową, Bułgarią, Xi. Tutaj pieniążki mi dajcie, cokolwiek. Trakonią. Ze wszystkim, czym możecie, żebym miał chociaż prestiż z tego.
No, zapisuje się gra. Okej. No to jak już tutaj mamy, to to idziemy na Queen chyba. O, tutaj by było idealnie, bo były te trzy kraiki w jednym miejscu. Tylko może na początku pomóżmy tutaj Chinom, żeby się tu pozbierały po tym wszystkim. Bo oni tu jednak mają problem z buntownikami mały. Jest na początek chłopi, że są niezadowoleni. I teraz też um, W. Tak, W. I oni też niszczeni są przez nas. O, kolejny tutaj. Kolejny buncik. Kurczę, ile oni mają buntów? Czemu oni mają tyle buntów? Po prostu normalnie muszę zobaczyć to. Nie wiem, nie wiem. Weźmiemy kolejne tutaj punkciki, to rozdajemy. Raz. Ile tutaj? sto dwadzieścia lat. No, dwanaście lat, nie sto dwadzieścia lat. Oni mają tutaj tyle, ponieważ no mają dużo developmentu, ale oni nie powinni się tak cieszyć, ponieważ tutaj Mamelucy już zaczynają powoli podchodzić. A to nie podoba mi się zbytnio. Jak tutaj sobie podchodzą po prostu tak o. Myślę, że tutaj całe to, to tutaj będzie trzeba chyba podbić na pewno. Właśnie, jak to w ogóle wygląda Ameryka, bo tak nie spoglądałem dużo na Amerykę. Hmm, tutaj jakieś... No, Cusco na pewno by było dobrym celem do, podbi-, do tutaj podbicia tego wszystkiego. No, Kiczowie jeszcze istnieją, to dobrze. Mamelucy, no Mamelucy też się tu wbijają. I tutaj Włochy, no Włochy też idą tutaj mocno, jeżeli chodzi o to wszystko. Dobra, jak to wygląda w ogóle w Europie? W Europie, no chyba tak standardowo. Francja. Francja katolicka jak zawsze. Czy mamy w ogóle jakąś taką... Mamy jakiś taki sam, nie wiem. Nie, nie mamy żadnej dynastii takiej samej. Mhm, tak, on jest zdobywcą, nieżyczliwym, ale też charyzmatycznym negocjatorem. Troszkę to nie pasuje, ale już dobra. Yy, co byśmy mogli tu wziąć? Tutaj mamy wszędzie po prostu dwadzieścia lat, więc sobie możemy sobie wziąć te ostatnie dwie idee. Co tu dostaniemy w zamian? Mm, on... Okej, możemy produkować tutaj claimy na innych regionach takich. I właśnie, no na początek przydałoby się yy, właśnie ponaprawiać to wszystko, więc musimy tutaj iść do tych buntowników i ich zniszczyć. Mm, Musimy do zerwania sojuszu. No widzę, że tutaj ładnie działają tutaj Chiny. Nie Chiny, tylko tutaj Indie. Ale ten kraj wybucha, kurczę, straszliwie. Zwiększone przywileje, obniżone podatki. Bardzo tu działają te siły obce.
Mhm, nie, po dwa jeszcze sobie tutaj zniszczmy. No i z dwóch stron teraz zniszczymy tych buntowników. No, pięknie, pięknie. Powinniśmy to wygrać raczej. Raczej tak. No, czy teraz tutaj Chiny już przestaną kozaczyć? Nie, no jeszcze myślę, że są dobrzy. No ale spokojnie, są kolejne bunty. Są kolejne bunciki. Ale oni sobie już chyba nawet radzą z własnymi buntownikami, więc już tym lepiej. No, idziemy na kolejną armijkę. W ogóle jak wygląda ich armia? trzynaście na debecie. Spłaćmy to wszystko, co oni mają. Oni pewnie te-, teraz sobie naprawiają armię i dlatego mają tak malutko. Co akurat rozumiem, da. Przychód jest u nas dobry na razie. Tanie żelazo też jest fajne. No, zaraz zaatakujemy sobie Queen, ale tutaj jak będziemy mieli Queen, to sobie wezmę już tą, jeszcze tą trzecią armię podciągnę. Albo nawet wiecie co, nawet te dwie sobie podciągnę armijki. No to już nawet nie wiadomo, jak to będzie wyglądało, więc lepiej sobie podciągnę na wszelki wypadek. A H X A ja już widzę, że calutki, calutko te. Calusieńką Koreę zjadło, chciałem powiedzieć. W ogóle tutaj jest najjaśniejsza republika. Ja nie wiem, co tam się stało w Korei. Coś tam im się chyba pomyliło. Po prostu, że tam jest republika teraz. Coś im się tam chyba pomyliło. No nie, nie, nie. Przenieśmy te jednostki tutaj, żeby nie były takie złączone. Okej. No dawaj, dawaj, przechodź. Okej, już jest, więc wypowiadamy wojnę. Dokładnie. Więc idziemy teraz. Jak tam z technologią u nich? dwudziesta. Gdy my mamy dwudziestą trzecią. No, czyli technologia to jednak dużo jest. To jest spora jednak różnica. Mhm, idziemy, idziemy. No, idziemy na forciki też. Na wszystko, na co się da. Oblegamy tutaj tak, tak. O, nawet już to skończyliśmy oblegać. Więc idziemy na Monkiang. Jak najszybciej po prostu eksterminujemy wszystko, co możemy tutaj zeksterminować. Możemy jakoś tutaj ich złapać. No, dawaj, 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 zdążymy, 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 idealnie. Kurczę, mają trzygwiazdkowego generała, troszkę bym się tutaj obawiał wchodzić akurat. No, tutaj bym się troszkę obawiał.
Tutaj w ogóle sobie zbijmy te mury, żeby szybciej było. No dawajcie tą stolicę ich. Muszę ją podbić. Śmierć kupca. No, prestiż. Mhm. Najbogatszych mieszkańców. Okej. W takim razie, jak on sobie tak życzył, no to wydamy te jego pieniądze. Mamy, do, mamy na pewno dobrego króla, w ogóle nie wiem. Znaczy złączmy po prostu te armię i idźmy na... Na tamte... Na tam, Jezu, na tamte armię Ksaj. Bo tutaj widzę, że... No chyba zbyt agresywnie idzie tutaj po prostu Ming. Tak niszczy, chociaż... O, tutaj już powinniśmy zniszczyć pięknie tą armię, chociaż akurat pomógł osłabić ich, więc to na pewno nam pomogło. A, idziemy teraz dalej, dalej. No, tutaj skończyliśmy oblegać to. I rozlewamy się tu po Ksaj. Czemu mi to w ogóle nie zaliczyło, że podbiłem? Przecież ja to podbiłem Xinjiang. Xinjiang? Chyba tak. Ostrzeliwujemy, no to trzeba objąć kwarantanną. Jak nic. I dalej, dalej, dalej. Dobrze idzie póki co ta wojna. Bardzo dobrze. Wszystko idzie po naszej myśli. Niech tylko po prostu zaczynają dobrze oblegać. Jednak jest trochę duża wojna, więc trzeba będzie się tutaj skupić. Ale jak Chiny pomogą, to nie będzie źle. No, dawajcie, oblegajcie tą stolicę. Musi paść i padła. Idealnie. Mhm. Pięknie padło. Wszystko, co tu chciałem. No, ja, jak tutaj uda mi się rozszerzyć ten Ming do tych terenów, to już powinno być w miarę dobrze. Powinien mieć w miarę silną armię wtedy. Dzięki temu oczywiście. Dobra, dobra, co byśmy mogli tutaj... Idźmy sobie na stolicę Mio... E, Yong... Yangu? Monkiangu, tak. Monkiangu. Learning rządzi, oczywiście jak zawsze.
Gdzie tu może być jakaś taka wartościowa prowincja w Ksaj? Nie wiem, nie wiem. Tutaj widzę, że jakieś są ładne budziki. To bardzo dobrze, ponieważ jak się oni wyzwolą, no to wtedy już będzie super, bo będziemy mogli sobie podbić kolejne prowincje. Więc miejmy nadzieję, że oni się tam wyzwolą. Dalej, dalej, dalej chodźmy. Dobra, mamy tutaj szesnaście tysięcy, więc jak coś, możemy też sobie tutaj zabrać podatki wojenne. Więc będzie jeszcze lepiej. <clears throat> Oblegajmy tutaj stolicę handlową Chin. Dokładnie. Pięknie to wszystko wygląda. Myślę, że nawet spróbujemy sobie chyba Raid Rage Stand trochę pobić, jak uda nam się wygrać z, z, z... Jak uda nam się oczywiście zjednoczyć Chiny w pełni. Albo przynajmniej będzie blisko do zjednoczenia Chin. No to wtedy sobie spróbujemy. Myślę zaatakować, tak. Prowizorycznie oczywiście. pięćdziesiąt procent to już widzę dobry wynik będzie. Odbijemy sobie tą prowincję w tutaj Chin, Chinach, Chinach, tak, dobrze, w Chinach sobie odbijemy. Oj, niestety chyba przyszli Mamelucy, bo widzę, że tutaj już zaczęło być troszkę mniej tych prowincji podbitych. Oj, widzę, że też chyba Lang Chang się zainteresował tymi terenami. Dokładnie. Więc idziemy. Idziemy, idziemy. <clears throat> W tą stronę jak najdalej. Mhm. Tak, widzę, że już dobrze tutaj będzie na tych terenach. Myślę, że możemy jeszcze tutaj podbić tą prowincję. I jak sobie podbijemy tą prowincję, to już będzie ładne przejście, żeby tutaj te tereny sobie pozabierać. Te przynajmniej tam są. O, super, już zaczęły być jakieś chińskie te. Chińskie bunty. Ja już może zacznę dawać Chinom. Ksaj. Zacznijmy tutaj oddawać, tak. Dokładnie. Zobaczymy, jak dużo będę mógł oddać stąd. Nie, oddamy sobie stolicę, czy to? A jak weźmiemy e, tak, ale na przykład bez tego. O, to już by oddali. Tutaj może coś, albo tutaj. Nie, tutaj by nic nie oddali. A, tylko tyle mają pieniążków, reparacje nie oddadzą. No, będzie jakaś koalicja, ale tutaj wszystko do Chin pójdzie, tak, tak, dokładnie. Jest na początek pierwszy pisik. Więc już pierwszy pisik jest, teraz będzie jeszcze nie teraz. Niech oni tu zaczną, niech tutaj się podbije ta jedna prowincja.
Teraz z Myeongnyangiem. Zresztą jeszcze muszę pooddawać te prowincje. Chiny tutaj, Chiny, Chiny. Też, tu też. Dokładnie. I tu też. Więc Myeongnyang jest i oddajemy prowincje, które tu są. A tutaj nie chcą, bo... Bo nie wiem, coś im się nie podoba, oczywiście. No ja to naprawię. Już idziemy tymi naszymi armiami tutaj. Skupimy się po prostu na tych terenach. No właśnie, i już sobie podbijamy, bezproblemowo. No niech Chińczycy sobie już sami tutaj poradzą, już nie mogę zainterweniować tam. Chwilowo. O, idziemy sobie na tą prowincję i ją zdobymy, spróbujemy zdobyć. Żeby Chińczycy już mieli tutaj ładne przejście do tego wszystkiego. No, no już trochę dużo tych buntów jest. Troszkę już tego jest, powiem wam. Mhm. To jest w ogóle Ning. Myślę, że Ning też możemy oddać już im. Ming, Ming. Co tu się dzieje? Dużo developmentu, no już czterysta. Miejmy nadzieję, że Chińczycy tutaj nie będą próbować robić jakichś sojuszy antyrosyjskich. Aha. Weźmiemy tutaj technologię. Będziemy więcej state'ów, dokładnie, więcej state'ów. Więc zaraz sobie to rozdysponujemy. No, niech oni tu w sumie idą. Tak, niech oni tu idą oblegać. No, widzę, że tu Xi będzie miało ciężko troszkę z tym wszystkim. I zaraz niedługo Ming w sumie będzie cesarzem. To będzie dużo lepiej z tym wszystkim oczywiście. O, i podbite. Więc teraz możemy robić pisika z Myeongnyangiem. Więc to, no, to i to możemy dać. I myślę, że to będzie uczciwa oferta. Wszystko idzie do Mingu, wszyściutko tak. No, już Ming wzrasta na swojej sile. Teraz tylko oddamy im to i to. No i już będzie... Nie, jeszcze tutaj dwa tereny. Więc nie, nie chciałem to kliknąć, tylko chciałem kliknąć to i to. O kurczę, widzę, że już... No, zaraz się do tego odniosę. Jeszcze tutaj właśnie oddamy to, co tutaj zrobiłem. I akceptujemy.
No jak sami widzicie, troszkę mi to zajęło. Mamy dwudziestą siódmą minutę odcinka, nie zwracałem w ogóle uwagi na czas. Tak mnie to za... Tak po prostu mnie to tak zajęło. Ta, te wykonstruowanie Chin, że po prostu nie spoglądałem na licznik. No ale jak sami widzicie, tak wyglądają aktualnie Chiny. Będziemy dobijać oczywiście Xi i Monkiang jeszcze. Jak się uda, to może Mameluków trochę przyciśniemy. Ale jak się uda, powiedziałem, bo nie wiadomo. A na razie oczywiście bardzo dziękuję wam wszystkim za oglądanie. Mm, tylko za chwilkę. Zobaczmy tutaj. Jest pięćset developmentu, widzę, no to sporo. No to mówię. Ja dziękuję wam bardzo wszystkim za oglądanie. Zapraszam do subskrybowania, komentowania, lajkowania i zapraszam do następnego odcineczka. Na razie, cześć.